Dzień dobry, witam wszystkich z powrotem. Znowu jesteśmy sobie artyficerem naszym kochanym i ja muszę sobie przypomnieć, jak się skacze. O, w taki sposób. Znaczy skacze. Pamiętam, jak się skacze, ale nie pamiętam, jak się fajnie skacze. Znaczy już pamiętam, jak się fajnie skacze i nam się mózg zaczyna troszeczkę przegrzewać, ale to nieważne, ponieważ najważniejszą rzeczą jest to, żeby nas ten tu zachłannik nie sponiewierał. Okej, już się powinien dać zjeść, dobrze. Teraz możemy sobie iść normalnie dalej. Dzisiaj mam nadzieję na to, że uda nam się przejść przez nóżkę i dotrzemy do kamyka, może nawet z nim porozmawiamy, jeżeli będzie taka możliwość, a mam właśnie nadzieję na to. Widzę, że tutaj stworzenia strasznie są agresywne i strasznie roz, roztargnione. No to było niespodziewane. Muszę przyznać, że to było niespodziewane i mam nadzieję, że już się to nie powtórzy. Nic takiego. Kocham, kocham nogę, jak już wszyscy o tym wiedzą. Kocham te wszystkie lokacje związane z Underhangiem, no bo to w sumie jest taki pod Underhang. To jest przed Underhang, bo to jest Underhang, ale ten, który jest wcześniej, tak by go można nazwać. Mam nadzieję, że tutaj te, tego ptaszka już nie będzie, który tutaj przyleciał i nas zjadł, e, bo ostatnio on nam sprawił dość spore problemy. E, fajnie by było, jakby ten lizard sobie stąd poszedł i fajnie by było, jakby właśnie jakby to na mnie nie skakało przypadkiem. Tylko gdzie to był shelter? To jest dobre pytanie. Mam nadzieję, że tutaj nie ma jakoś daleko sheltera, bo dosłownie nie pamiętam, gdzie on jest. Tak samo możemy skoczyć. Tu musimy skoczyć na drugą stronę. Tu wejść po tym. O! O! I mamy kwiatuszek. Widziałem, że do sheltera schował się kolega pająk i tak nie za bardzo chcę tam podchodzić, ale nie jestem pewny, czy mam jakikolwiek wybór. No właśnie. O! I możemy iść spać. Dobra. O! Jakaś cutscenka. Pierwszy raz od dawna ją mamy. Biegnie sobie z kimś. To jest małe, małe te, małe slugkaty. Dzieci sobie biegają. Też mogę chodzić. Mam tu włócznie. Mogę iść na wprost. I co mam zrobić?
Co ja mam zrobić, co? Nic mam nie robić. Okej. Wow, zablokowaliśmy sobie znaczek pomimo tego, że jest najniższy. To jest po prostu komedia. Bardzo fajnie, że tam jest ten stwór. Po prostu bardzo, bardzo mi się to podoba. I że słyszę lizardy, które się tam użerają. To też muszę przyznać, że też mi się bardzo podoba. No coś się nas uczepiło i... Dobra, dali sobie spokój z tym. Ale niestety straciliśmy przez to włócznie. Ale tu mamy kolejną chyba, nie? Nie, niestety tu nie ma kolejnej. Nie, tu jest chyba kolejna. O, super. Fajnie, że tutaj jest jakieś ostrzeżenie przed tymi ptakami, które nadlatują. Super, co nie? No, też tak myślę. To jest kolejny stwór. Ten świat po prostu mnie uwielbia. Mogą załatwić się po prostu tam w końcu, czy nie? Albo odlecieć stąd chociaż. Tylko o to proszę. No, tam w czwórkę się nawalają. No i tutaj strasznie dużo mi czasu marnują. Obie te kreatury tutaj. No i czego nie zrobię, to się narażam na absolutną śmierć w momencie, kiedy się tylko wychylę. Więc nie mam co zrobić. Okej, przeżyłem. Przeżyłem jakoś. Niestety nie mam za dużo czasu. Za dużo jedzenia także nie mam. Więc yy, jesteśmy już w znajomym nam miejscu. Lecz niestety ani krzty jedzenia nie mamy, więc nie za bardzo możemy się tutaj kimnąć. Nie, jest tam jedzonko, mógłbym to tak nazwać. Okej. Dostał włócznią chyba. I chyba, chyba jest już po nim. Upadł, no cóż no. Yy, mamy jedną włócznię. Wiemy, gdzie jest shelter. No ale nie pójdziemy do niego, bo nie mamy jedzenia. Kompletnie. Ani troszku. To było nawet zabawne, jak spadłem. Tu muszę przyznać. Fajnie byłoby upolować jakiegoś gościa, ale one tutaj są z każdej strony. O! Jestem tutaj unieszkodliwiony przez, przez tego gościa, ale ukrył się gdzieś i nie wiem gdzie. Za mną się ukrył, fajnie, fajnie. Okej, okej, trafiłem go, więc może jakieś jedzenie będzie. Teraz tylko ważne, żeby się dostać faktycznie tam do tego sheltera. Mm, na drugim końcu, na drugim końcu, żadnym końcu, tam nie ma żadnego drugiego końca. Po prostu muszę się dostać na, do sheltera, tam wyżej, gdzie byłem. W tamtym miejscu, które już dobrze znamy. Fajnie, że natrafiliśmy na kolejnego gościa unieszkodliwiającego nas. Ale widzę, że tutaj jest ten teleportujący się dziad. Ale dobra, nas nie zwraca na nas uwagi, więc tyle dobrze. Teraz najważniejsze jest się po prostu nie wywalić, bo to jest prosta droga. Prosta droga do sheltera.
Wskoczyłem tu i teraz tylko do sheltera iść i super, super, jesteśmy już w shelterze, możemy odpocząć. Teraz już nie powinno być problemem przedostanie się. Jeżeli teraz jedynym problemem, który na nas pozost- dla nas pozostaje, to jest tylko przedostać się przez underhang, bo potem ściana to jest proste i to w sumie tyle nam pozostaje. Ciekawi mnie teraz to, czy da się w ogóle przejść underhang bez tych przyczepiających się stworów. No bo jak się da, to fantastycznie, jak się nie da, no to będę mieć maluteńki problem, ale, ale spróbujemy, spróbujemy. Po to tu jesteśmy, żeby próbować. No i tak najniższy znaczek już nie zejdziemy, no bo jesteśmy na najniższym znaczku, no i nie da się tego podwyższyć. Nawet ten kwiatek, który nam pozwala mieć, zatrzymać znaczek, to jakby to powiedzieć, e, jest bez sensu, ponieważ no mamy najniższy znaczek, no i nam nic z tego nie zmieni. No przynajmniej na razie nic tam tego nie zmieni. E, na razie wiemy tylko, jak umrzeć albo inne takie, no ale nie wiemy, jak sobie podwyższyć znaczek. Może echo nam pomoże i nam podwyższy znaczek. Może. Na razie to bym bardzo bym się chciał pozbyć tego niewidzialnego tam, ale to mi chyba nie będzie na razie dane. Na razie to mogę sobie tylko spaść. Ale spadł. Okej, ten też sobie spadł. Wolałbym, jakby sobie tutaj pozostał, to byśmy może go sobie schrupali na śniadanko, ale ja nie narzekam. W ogóle co to jest za tutaj na dole kontrapcja? Tego chyba tutaj nie było wcześniej, to było po prostu chyba spadek, nie? Nie? Może, może, może nie, może tak. E, T I, tutaj na górze powinien być, na górze powinien być shelter, ale no powiedzmy, że nie za bardzo mam, nie za bardzo mam jedzenie, żeby tam w ogóle iść. Tutaj mam trochę tego pomarańczowego, no ale to mi może da jedną kropkę maksymalnie. Może troszeczkę więcej, ale na więcej nie liczę. Może tutaj u góry będzie jakiś stwór, którego ustrzelimy. No w to też wątpię. A, jednak jest tu stwór. Okej, mamy go. Mamy stwora, ale nie mamy... Chyba jednej kropki nam braknie. No dokładnie. Aj, zaczynam żałować, że nie zabrałem... Okej, to było bliskie spotkanie. No, brakuje nam naprawdę bardzo mało do tego. Eee, mam nadzieję, że tutaj coś jeszcze znajdę. Może mi się poszczęści. Okej, możemy sobie tego gościa wszamać. No i teraz możemy iść tu do sheltera, dobra. No to było blisko, blisko i by się by nie powiodło nasz plan, ale jesteśmy, jesteśmy. Powiem tyle, że idzie nam podejrzanie dobrze. Wcale bym się nie zdziwił, jakbym właśnie teraz gdzieś tutaj popełnił jakiś krytyczny błąd. Eee, no tego gościa się tutaj nie spodziewałem, a przynajmniej zapomniałem o nim. No i powiem tyle, że bardzo dobrze mi się ciebie nie pamiętało.
Ale dobrze, na razie drugiego nie ma takiego. Jak jest jeden, to jeszcze da się z tym żyć, ale jak jest, jakby był tutaj drugi, no to byłoby znacznie gorzej. Okej, e, znowu tutaj musimy te lizardy wykiwać. Jak już wykiwamy lizardy, to powinno być z górki. Okej. E, Okej, jesteśmy już spokojnie na górze. Tu nie powinno nic być. I tu jest nasza pięta achillesowa. Mam tylko nadzieję, że faktycznie uda nam się przez to przejść. Mam nadzieję, że tutaj nie ma lizarda nie, niewidzialnego, bo jak jest, to już po mnie jest. Przeżyłem, to przeżyłem. Jeszcze tylko to, ale to już jest niewiarygodnie łatwiejsze. Uciekłem mu. Nie wiem, czy nie byłoby nawet lepiej, jakbym go tam e, ukatrupił i bym zabrał z niego jedzonko, ale, ale już trudno, tak powiem. Tu na pewno będzie dużo scavengerów. Chciałem powiedzieć, że tutaj będzie dużo scavengerów i zaraz dostaniemy czymś w łeb, ale na nas naskoczyło coś. No widzę, że tutaj faktycznie są scavengerowie, a przynajmniej jeden, i się tutaj nawalają. No jest tutaj dość sporo scavengerów. Eee, fajnie by było, jakby się tutaj, jakby stąd sobie poszli. Tyle powiem. Eee, nie, scavengerowie, scavengerowie sobie stąd absolutnie nie pójdą. Oni się będą tam teraz bili z tym chyba. Jak ja uwielbiam Artificera. Mówiłem wam o tym kiedyś, nie? No to już wiecie. No, Artificer na pewno nie będzie dobrze zapamiętany przeze mnie. Tyle powiem. Z powodu, no, ma trochę na pieńku z pewną grupą istot w tym świecie i to trochę uprzykrza mi grę w tą grę. Nie powiem, z którą grupą ma na pieńku Artificer, ale powiem, że właśnie z pewną grupą, która jest dość często występuje. Możecie się domyśleć, e, o jaką grupę postaci chodzi. Ja nie będę podpowiadać, bo to, to będzie już zbyt proste wtedy. O, w sumie tak mogę sobie skipnąć tą całą, to całe przejście. Nie pomyślałem o tym wcześniej, ale tak też można. Widziałem ptaszka i mi się to nie podoba. Taki ptaszek, który... O, właśnie ten. Bardzo bym chciał, żeby sobie stamtąd odleciał, ponieważ lekko mi też utrudnia grę. Może nie spodobało mu się to, że skipnąłem tamtą kulkę na dole. Nie wiem, oczekiwał mnie tam, a ja go zawiodłem. Straszne, tragiczne, mógłbym nawet tak powiedzieć. No muszę przyznać, że lekko to upraszcza te skoki.
No, chciałem powiedzieć, że lekko te skoki upraszczają przemieszczanie się przez tę lokację i prawie spadłem. Nie trzeba posługiwać się tymi śmiesznymi gąsienicami, co jak dla mnie jest dość sporym benefitem, ale z drugiej strony mamy... W ogóle tutaj jest Overseer tej chyba, e, księżycowej, który tam pokazuje na prawo. Trudno, my nie idziemy do niej, my idziemy do starego znajomego kamyka. Jeżeli się okaże, że to jest dosłownie to samo co ostatnio, że najpierw powinniśmy iść do księżycowej, to nie wiem co zrobię. <laughs> No będę zły. W każdym bądź razie będę zły. Mam nadzieję, że tu nie ma tego skaczącego gościa ani, ani tych gości. No teraz mam beznadziejne szanse na przeżycie, bo jest półtora kropki. A nie, ty. Jezu, zostawili mi prezent. To jest niesamowite. Proszę, dotrzyj do sheltera, proszę. Jest, jest, dobra, dobra, dotarłem, dotarłem, jest. No, niestety kwiatuszek nam przepadł, ale, ale nie ma się co martwić, ponieważ no, jesteśmy na ścianie i słyszę, że tam się dość duża grupa scavengerów chyba przemieszcza, więc ja bym stamtąd uciekł, jakbym był na miejscu naszego artyficera, a nie tam szedł. No ale okej. E, ostatnio jak tu byliśmy z Spearmasterem, no to już nie pamiętam, czy tutaj była grupa, chyba była, byli ci niebiescy, ci cyjanowi, a nie pomarańczowi. Pom- Wydaje mi się chyba, że pomarańczowi byli tylko w kampanii zwykłego tego Survivora. Możecie mnie poprawić, ale mi się tak właśnie wydaje, że tylko na Survivorze tutaj byli pomarańczowi, a nareszcie byli cyjanowi, by, byli nasi cyjankowie. Mogę się mylić. Jezu, ale sobie kryjówkę znalazłem po prostu. Ty, uciekł mnie nie, nie, uciekł mnie nie zjadł, ale teraz mnie zje. O. No, ale mam nadzieję, że przejdziemy sobie w miarę sprawnie przez, e, przez ścianę i dotrzemy do kamyka, ponieważ głupio byłoby tutaj siedzieć przez godzinę na ścianie i nie potrafić się dostać do, do kamyka. Ja cię tam widzę, ja cię tam widzę, ale nic nie zrobię, ponieważ nie chcę, żebyś mnie zabił. Ile w ogóle wy mi dajecie jedzenia? Też jedna czwarta. No dobra, nie podoba mi się to za bardzo, ale... No bo tutaj pewnie nie będzie za dużo też jedzenia, sobie zdaję sprawę, na ścianie. Nigdy tu nie ma jakoś dużo jedzenia, ale sobie przynajmniej jedną kropkę na tych, tych zapełniłem. Eee, idą tutaj i się nie patyczkują. O, jeden spadł. Dobry znak dla nas, ale tam jeden na nas czeka dosłownie. To nie jest miłe, nie sądzisz? No, scavenger tam idzie. Czasem nie wiem, co jest lepsze, spotkać takiego wkurzonego scavengera, czy takiego wkurzonego cyjanka. Oba stwory są straszne do spotkania, ale nie wiem, nie wiem czasami. Naprawdę fajnie byłoby, jakby się przesunęli, co? Dobra, trudno. Jak będę czekał, to się mogę, mogę nie doczekać. Widzę, że tutaj wszystkie zdobycze, które sobie załatwiłem, zostały mi odebrane.
Ale tutaj ktoś nam zostawił dary i widzę, że też inne y, związane ze ścianą osoby się tutaj zaczęły zbierać, bo no nie powiedziałbym, że chciałbym zostać złapany w środku deszczu na ścianie. Znaczy, żeby deszcz mnie złapał na środku ściany. Niekoniecznie jest to mój wymarzony scenariusz, ale no spróbujemy, bo tutaj dosłownie kawałeczek tam jeszcze został. Ale nie ma ich, dobra. Zanim się tutaj nie pojawili, to bardzo bym chciał do tego sheltera wejść sobie i super. Jesteśmy w shelterze. O, i znowu jakiś sen mamy. Tym razem to jest chyba Industrial Complex. Nasz artificer z dziećmi jest. Tym razem mogę się ruszać artificerem. Eee, o, i koniec snu. Fajnie. Chciałbym zauważyć, że we śnie jeszcze nie ma tego. Jeszcze nie ma tej blizny, tego haratania, tego zaharatania na oku nie ma. Więc no to musi być już jakiś czas temu. Znaczy no w sumie nie wiemy, jak dawno temu on dostał tą, dorobił się tej blizny, ale no musi być już sprzed chwili. I zaraz będziemy sobie mogli chyba zobaczyć, czy echo nam by przypadkiem nie podwyższyło tego e, znaczka. Ale nie wiem, czy chcę to teraz robić, czy nie zrobimy sobie tego dopiero później. No nie wiem. No dobra, pójdę sobie teraz po to echo i dopiero później sobie pójdziemy do kamyka. Tak zadecydowałem, to jest moja wola. O! A więc jednak podwyższa nasz znaczek. No będziemy mogli, no łatwiej nam będzie po prostu, tak się wypowiem. Spróbuję załatwić sobie tego niewidzialnego. No na wszelki wypadek, żeby mieć troszkę jedzonka. E, znaczy no i tak pewnie zginiemy z ręki scavengerów, którzy znając już kampanię Spearmastera będą sobie kampić na, na dachu tego kamyka. No ale będąc teraz lekko optymistycznym, no to może nam się uda dotrzeć do kamyka nie umierając, a więc uda nam się... No i no, no są. No są tutaj scavengerowie. Całkiem niebezpieczni scavengerowie. No tutaj też jest taki jeden. Tym razem spróbuję nie umrzeć, tak mi się wydaje. Na razie tutaj nie ma, dobra. Nie ma tutaj żadnego scavengera, który chciałby mnie ukatrupić, dobrze. A więc myślę, że idziemy na, od razu do kamyka. Nie ma co się zatrzymywać tutaj w shelterze, ponieważ y, nie będziemy mieli potem jedzonka, żeby y, się przespać w tym y, innym shelterze jakimś. Więc na razie idziemy od razu do kamyka i mam nadzieję, że będziemy w stanie zrozumieć tego gościa, a nie tak jak ostatnio, że musieliśmy iść do Księżycowej, żeby nam załatwiła kulkę tłumaczkę, znaczy kulkę piksel. A możemy się tak w powietrzu odpychać. No patrz, a to ci heca. I do kamyka. Hopsa, hejka.
U, i od razu tam dał kulkę, żebyśmy mogli słyszeć go. Myśli sobie teraz. Is this reaching you? I suppose I was only a, it was only a matter of time before you ended up here. Your journey throughout my facility grounds has been incessantly brought to my attention by my overseers, thanks to the, thanks to the device that follows you. It is the citizen I D drone of one of my long departed creators. It seems to have been damaged and imprinted itself with you on reactivation. Okej, czyli to jest taki dowód osobisty. Much of the data on the drone has been corrupted. Allow me to do my duty as an iterator and resync, resync it to my structure. Okej, coś sobie robi, coś tutaj kombinuje z tym urządzonkiem. O, chyba już jest to zrobione. Little Ruffian, you are stuck in a cycle, a repeating pattern. I assume you have come here because you want a way out. However, there is a little I can do, a primal urge, one that tears from deep inside you, your very core, keeps you bound here. Even with my divine influence, there is nothing that can be done. However, if you intend to carry that device around and masquerade as one of my citizens, then perhaps you can at least properly perform your responsibility of tending to this superstructure. From the glimpses that I've been shown of your journey so far, it is apparent you have a need to inflict violence against the scavenger population. While I find your way of life appalling, it seems we share a common enemy. A large pack of them has made a home in my city and have been causing progressive damage to the roof of my structure in their attempts to gather scrap metal and other mechanical parts. As my dutiful citizen, I would encourage you to return home to your city and pay them a visit. No dobra, spróbuję. Perhaps in that way we can both depart from this interaction with something we desire. But unless you have something interesting to show or bring to me, it is time for you to leave. Czyli możemy sobie już stąd iść. Dobrze, a więc chce on, żebyśmy poszli i się pozbyli scavengerów z jego pleców. Więc tak chyba właśnie zrobimy. Nie od razu, bo trzeba się tam najpierw oczywiście dostać. A my mamy już, my mamy, ja mam już dość podróżowania na jeden dzień, a więc wejdziemy sobie tutaj i prześpimy się. I to tyle na dzisiaj, tak mi się wydaje. Znowu tak godzina trzydzieści wyszło. No i to w sumie tyle. Nie wiem, nie mam nic ciekawego do powiedzenia. Mam tylko do powiedzenia, że ten film Jest nagrywany na zapas. Tak naprawdę dwa dni temu nagrywałem pierwszy film, a to jest drugi film i nagrywam tak dwa dni później. Dlatego jak mi coś napisaliście w poprzednim film, pod poprzednim filmem, to dopiero będę się do tego stosować yy, na kolejnym filmie, więc przepraszam z góry. No i to tyle chyba. Formułka końcowa, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i to, to chyba tyle. Widzimy się następnym razem w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć, papałki.